Cześć, cześć, kochani, cześć. Wybierzcie sobie kamień. Żółty cytryn, niebieski kalcyt albo ametyst, fioletowa szczotka, który Was przyciąga. I zapytamy, czy osoba do walentynek się odezwie. Ja rozkładam na trzy karty, które wylosowałam i już położyłam. Pierwsza ma żółty kamień, druga fioletowy i trzecia niebieski. No to zobaczymy, czy się odezwie. Jeżeli wybraliście żółty, tak jak ja, a jeszcze myśli. Jeszcze myśli, czy się odezwać, czy się nie odezwać. Jeżeli wybraliście fioletowy kamień, tak, odezwie się. Tutaj jestem pewna. No i wszyscy ci, którzy wybrali niebieski kalcyt, proszę Państwa, uwaga. Mogą pojawić się jakieś trudności, chyba nie związane z tą osobą. Ale wszystko może być możliwe. Wszystko się może zdarzyć.